Poszedł?
Przyczepy.
No tak o.
No. Tylko trochę mogłeś bliżej, ale dobra.
Ale
Że się mógł lepiej nawrócić.
Dzień dobry.
Ja tylko zbiorę szybko.
Dzień dobry, witam.
To moje przywitanie.
Dobra, dobra.
Jakieś ślady z pola? Ten jak leci za mną.
No ja.
No z jedną małą przyczepą to wiesz, lekko masz, nie?
A kto jedzie przez pole?
Robię to tak na środku, ja tylko podjeżdżam i sypię, nie?
Dobra, następnym razem się poprawię.
To będzie się potem krzyk ładował.
Się boisz mojego zestawu?
Dobra.
Drugi raz.
Tu przez pole poleciał.
Pa.
Ha.
Simi nie, to wszystko ode mnie ściąga, nie?
Co się dzieje? <laughs> Ja przez pole nie jeżdżę.
Jeżdżę z otwartą przyczepą, on jeździ z otwartą przyczepą, nie?
A no w W sumie tak, w sumie tak. Sorry, sorry. I zastrzeżone widzę.
Stop.
Maniery.
Simi, ja się pierwszy ładuję.
Nie?
Tak.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Dokładnie.
Tak, ja, ja za...
No, Będzie.
A. Dobra, będę grzeczny, bo to odcinek.
<laughs> tak nie
A ty przyczepy byś najpierw złożył, byś tak się nie złożysz.
Dokładnie, kulturka pełna. A, tutaj teraz podjeżdżamy.
Czemu tych przyczep nie składacie na tył?
Co wy tam robicie?
No mówiłem.
Teraz zamiast te przyczepy się jeszcze...
<laughs> Rafał.
Juri, uważaj!
Jeszcze teraz zamiast te przyczepy się złożył.
Rafał mówi, że będziesz grzeczny.
No, no próbuję.
Próbuję.
Wi-
O sorry, Sibi.
Do góry, rok, do góry.
Rok, Zauważyłeś coś?
Jeszcze?
Będziesz klepał.
Zauważyłeś coś?
Przyczepy nie opuściłeś.
Spokój.
Nie, to nie o to chodzi.
Macior, jak ty jeździsz?
pięćdziesiąt cztery procent.
Si- Simi był z otwartymi przyczepami.
Pijany jesteś?
Jak ja po wojaku.
Tak, już to mówiłeś. Wszyscy wiedzą.
No kogoś z wielotonem dogoniłem.
Weź teraz napełnij rok, jak wysypiesz.
Jeszcze pewnie go wyprzedzę.
Jeszcze jedną pełną mi walniesz i będzie ok. Napełnij.
Co, tu? To on jest?
Tak, tak.
A co do przodu podejść?
To napełnij, bo i tak. No dobra.
To chciałem tutaj dwie tony.
Tak. Dwie na, wiesz.
Tam pół tony ci zostanie chyba do płynienia.
No dobra. Dwie na przednią wchodzi, jedną na tylnią i tyle.
To wszystko, wszystko, nie? Wywozimy.
Wszystkie to nie wywieziesz.
Chyba ja. Jak to nie?
Nie wywozimy wszystkiego.
Wyszli jest, zawsze jest obornika.
No dwa miliony.
Chociaż w sumie chyba trochę zabraknie. A sto jest okej.
Były dwa miliony wcześniej, na wcześniejszym odcinku.
Nie wywieziesz. O, ścina coś.
Już myślałem, że znak zahaczyłem, że tak mnie nagle zatrzymało.
Roczek.
Jak to jeździ tym zatorem krystalem?
Macie.
Macior.
Macier, czemu ty się nie przetniesz tak przez drogę polną?
Bo
Jedziesz asfaltem i kręcisz.
Pełna kulturka.
O, jest Krzychu.
Jest i on.
O!
The Master.
Jak nie?
Powinieneś chyba, jak przycinasz drogę, postąpić się.
Podjedziesz Krzychu i się zamienimy.
Może.
Nie uczyli?
Proszę bardzo.
Kto przecinał? Macier nie przecinał drogi.
Dawaj to ładowarę, bo ty ładować szybko nie możesz.
A rok kiedy się rozrzucamy?
W przyszłości.
Kiedyś tam.
W następnym sezonie.
<laughs>
Do stu ciśniemy?
A co rok sądzisz o tym modzie na sezony w farmingu?
No fajne, ale co wiesz, na to się nie zbyt nadaje, nie?
Nie myślałeś... Sporo trzeba grać, ale wiesz.
Cztery różne pory roku.
Na polską serię i tak co i, i odcinek, odcinek robić.
To jak się gra, wiesz, mniej osób to jest okej.
Mhm, no dokładnie. Nie myślałeś, żeby nagrać filmik?
Wiesz co, to jest...
Trochę tego było.
Simi jak papuguje, nie?
Ten mod, wiesz, jest do czego lepszy do live'ów.
Aha, tak, jak się dużo gra szczególnie. Nie myślałeś, Rok, żeby zrobić serię z tego?
Okej, na pewno będzie jakaś seria z czegoś, nie?
No to jest z sezonów, nie?
No, będzie coś tam kiedyś.
Generalnie. Rafales już leci na przełaj, Boziu wyprzedził mnie. To nieźle.
No to chodziło.
No.
Rok ilu tam masz do ładowania jeszcze?
Następnym razem się będziesz, wiesz, ładował
Dużo.
Dużo tego jest. Ile to nie wiem.
szybciej.
Ale to wiecie, taka by w miarę była pryzma, taka, że wiecie, żeby to starczyło, nie?
Rafales jak na przełaj.
To nie wiem ile tego,
Wszystko.
<laughs>
a ja jeszcze kawałek trochę. Także nie wiem ile tego będziemy tam wozili, nie?
I myślę, myślę, że wszystko.
Wszystkiego to ty nie wywieziesz, tam jest dwa miliony.
Co? My
Ja bym
No,
nie damy
wywiózł.
dokładnie.
rady rok.
No ty nie dasz rady.
To ja cię zostawię na całą noc i będziesz woził przez całą noc.
Ja nie dam rady.
Dobra.
Chłopaki, bo nie chcę nic wam mówić, ale to kubkę usypujcie wysoko, a nie tak porozklepotaliście ją trochę.
Ja tam wcofywałem jak mogłem.
Ja, wi- ja wjeżdżam na nią cały czas.
Ja zobaczę jak tam to wygląda zaraz do was,
Będzie dobrze.
Ja w nią wjeżdżam normalnie.
skontroluję was. Jedzie kontrola.
Na górę.
Starajcie się.
Ło!
O, dokładnie, jak Rafał.
Rafał!
<laughs>
Stawiaj mnie teraz.
<laughs> Co, w tym samym miejscu co ja?
Chodź, Rok, tepnij się.
Zaraz, już jadę do was.
Okej, Krzychu,
Dawaj szybko, zobaczysz.
Tepaj, tepnij się lepiej.
mam pełno.
Nie no, jadę do was.
Tepnij się, Rok. Do mojego, zobacz.
Nie no, tepnij się, zobacz.
Zobacz. Ja wysiadam.
Bo...
<laughs>
Ten co zrobił.
To nieźle.
Wypadek przy pracy. Co wy narobiliście?
To już Fenda zostawił na środku.
To Rafał poleciał na prędkości.
My tylko na betonie wysypujemy, nie?
No, na betonie.
Na polu tu nie.
Bo wam już na pole wchodzi.
Nie.
Dobra.
Toż tu macie złóż betonu.
Aha.
No tak się cofasz.
To zostawił Fenda na środku.
Już nie pojedziesz.
Tak średnio.
Ty, Rafał!
Średnio bym powiedział.
Dobra, nie.
Aha.
Piłeś? Nie jedź.
Krzychu.
Hashtag J C B.
Ty macie, chodź mnie tu puknij.
<laughs>
Puk, puk.
Puk, puk.
Ale z drugiej strony, nie stej, nie stej.
Hipopotam.
Oj, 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 jak zarzuciło.
Od, od tyłu.
Weźcie coś.
Co ja ci poradzę, jak we mnie wdupiłeś na pełnej?
No jedź, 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 jedź.
Ale to nie moja wina, nie zdążyłem wyhamować.
Dawaj, Bartek, dawaj, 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 dawaj.
A, dobra.
Nie zdążyłem wyhamować. To słaby czas reakcji.
Nie, zahaczyłem o coś.
Dokładnie. <laughs> To jest duża prędkość.
A widzisz, kto siedzi w ciągniku?
No, Rafał.
A kto kierowcą pojazdu był?
No zobacz, kto siedzi w ciągniku.
Ty z drugiej strony, Macier, bo ty mnie przepychasz bardziej.
Wow.
Teraz Simi będzie przed tobą cały czas.
Krzywą przerwę masz.
No teraz cię wyprzedzam, sorry.
Nie, Simi, Simi, pomóż mi.
Nie ma takiej opcji. Sam mnie wyprzedził. <laughs>
Rok tyłem.
O, o, o.
Sorry, cześć.
Zobacz.
Jeszcze raz jak we mnie wdupisz, głowa, ręka, łeb na ścianie.
No to nie moja wina, przepraszam.
Jeszcze jedno.
Dobra.
Przepraszam.
No dobra, nic się nie stało.
Kącik trochę nie w tą stronę.
To nie moja wina.
Wynagrodzić w ciasteczkach.
Hmm?
Trochę nie w tą stronę, ale dobra, dojedziesz, nie?
Dobrze.
<laughs>
Macie rwać teraz ja jadę rozpędzony.
To jest.
Rok, ty już jedziesz?
Czekajcie, no jadę.
No rok jedzie.
Dobra, to, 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 to.
Ale pola trochę pomyliłem.
W połowie drogi.
Simi po polu nie jeździmy teraz.
Tak? <laughs> Co ty nie powiesz? Kto to mówi?
No drogą jeździcie, nie tam.
No dobra.
No to Simi jeździ cały czas tym. Ja jadę normalnie drogą.
Ja widzę, Simi, teraz w lewo odbijasz.
Widzisz?
Wiesz, tu się nie zgadza mapa z rzeczywistością. Nowy konwert.
Dobrze jest.
Ej.
<laughs>
Rafał.
O, jedzie rok.
Na kierunkach jeździsz?
Przyczepę.
O!
Przyczepę chowaj.
Ja on to specjalnie ro- zrobił.
Nie wiem, o czym ty mówisz.
Tak, to specjalnie co zrobiłeś.
Nie wiem, niech widzowie ocenią.
dwa na dziesięć.
Widzowie, wpiszcie w komentarzu tak.
Simi, ja- Simi, jak tu pojechałeś?
Ale napiszcie, o co chodzi, tak.
Dobra.
Hash...
Proszę mi może boty otworzyć.
Slash exit.
Napiszą słaby i nie wiadomo czy film, czy...
Simi, czemu przez pole?
No tak skrótem.
No tak, wiesz, przez pole.
No, możecie napisać w komentarzu, jak to wam mijają wakacje.
No.
Hmm.
Ty Roko krzyczałeś, żeby nie polem jeździć.
Toż to jest po kukurydzy.
No jasne.
Tam wszyscy
<laughs>
Jak wszyscy to wszyscy.
pole.
Dobra, teraz
Ja też jadę.
Uczmy się od naszego youtubera.
cofamy.
Właśnie, bierzmy z nim przykład.
I tu jedna kostka się została, widzę.
No tak.
To Rafale chyba drogą miał być, nie?
No drogą jadę.
Polną.
<laughs>
Polną, po polu.
Tylko.
No co, polną. Też droga.
Własnego autorstwa.
No też droga i co?
Ja do dwaj ci, co ukradli księżyc.
Czyli ja.
I zaraz Sim będzie.
Dzięki.
A, Simiego wyprzedziłem, nie?
Jak się cieszy.
Brawo ty.
A. A.
Krzywu dasz radę? Tam ich? Napełniać, czy nie?
Na luzie.
Jasne.
Na luzie.
No bo ja już jadę.
Rafales już wyjeżdża, Simi podjeżdża i ogień.
Krzychu jest tym dobry.
Ej, jechałem drogą, nie? I Simiego wyprzedziłem i tak, tak.
Ale klaksony.
Może jechałem bardziej drogą. <laughs>
Na lagach go wyprzedzałeś.
Dokładnie.
Ja nie mam lagów dzisiaj.
Jechał stówką. <laughs>
Ja dzisiaj nie mam lagów.
Biorę cię na lagach.
Ale ja dzisiaj nie mam.
Tłumacz się jak wilk.
Hmm.
Już widzę, Fluffy jedzie.
Dobra, nie będę się.
No, no.
Kółeczko po polu.
Zacytujcie mi trochę, jak wilk się tłumaczy.
Ty Rafale sami po pszenicy.
Sorry, sorry.
Bartek, co to
Rozpędziłem się i zagapiłem.
Jakie pszenicy drogą jadę?
No widziałem.
No tak.
Drogą jadę, to nie wiem.
Trochę nie trafiłeś, Krzychu, ale szczegół.
Ja mówię.
Dobra, to się sprzątnie. No trochę za blisko mi już tu podjechałeś, tak trzeba do tyłu.
A może się wyklepie?
Żeby spokojnie cofnąć.
Dobra, jadę Krzychu do ciebie.
Ty, bo my już jedną pryzmę mamy całą.
Bo szwagier warsztat ma.
Luffy wyjazd, następny proszę.
Co mamy?
Jedno, jedną całą to mamy prawie.
Zebrane?
No.
Fluff jaki zestawi?
Macia, wciągniesz.
Starczy nam tego obornika, czy jeszcze wozimy?
Fajny, co nie? Krzychu, podoba ci się?
No niezły całkiem.
Jeszcze.
Chcesz potem nim trochę pojeździć?
Jeszcze pewnie ciebie, jeszcze z dwa zestawy i pierwszy skończymy.
Chcesz się nim przejechać jedną traskę?
Ale nie, chcecie tego? Chcecie jeszcze wozić obornik, czy nie?
Jasne.
Tak.
Nie, to może ten skończymy i potem.
Kiedy?
Gdzieś indziej można, wiesz?
No to ten jeden silos do końca i tyle.
Jak Krzychu?
Tej, rap.
Ale nie wiem, choć tam na razie o.
Co?
Chcesz jedną traskę nim zrobić?
Kilos ma po milion? Czy jak to jest?
No,
Nie, to jest przesypywane, ja nie
Nie wiadomo.
wszyscy na mnie narzekają.
wiem.
To sam z tego trzeba było sobie właśnie sypać sobie.
Tak to gromada tylko się robiła i to brzydko wyglądało. Ładnie działa.
Pip.
Pyk, pyk.
Krzychu, szykuj się.
Już dosypę. Mi łyżkę nie chciałem nabierać.
Chcesz się jedna, w jedną trasę przejechać?
Ja?
No.
Jedź.
Nie chcesz?
Patrz, lepiej mi się.
Po czym ty jeździsz?
Czy uda mi trochę poładować?
Fendtem.
Nie chce mi się.
A ty chcesz rok?
Ja już się nawoziłem.
Nie.
Za mały.
Co?
Za mały.
Ja wolę sobie tę mapę jeździć, fajny zestawik, szybszy. To podstawa.
Mój też jest fajny.
Mój siedemdziesiąt trzy.
Mój sześćdziesiąt trzy jeździ, twój cztery dychy pewnie.
Ile jedzie na maksimum?
Nie, pięćdziesiąt.
Rok idzie,
pięćdziesiąt?
pięćdziesiąt trzy dokładnie.
ile jedzie maksimum?
Mój sześćdziesiąt trzy.
A mu siedemdziesiąt trzy.
A jak ci się podoba mój zestawik, tak?
Mój siedemdziesiąt.
Mój siedemdziesiąt cztery z górki.
A mój siedemdziesiąt pięć zbuduję.
A mój sto pięć na lagach.
Jest. No i gitara.
Co się stało?
Eee.
Bartek.
Dla Bartka z dupy parking zrobiłeś.
A moje bogaty pali tysiąc.
No zaraz stój, za daleko.
Dobra.
Dobra, może tak być.
Dobra, Krzychu, tym to się potem zajmiesz. Tak, <laughs> taką końcówką.
Nie.
<laughs>
Źle podjeżdżasz.
Kurde, co jest?
Podejdź w prawo, w prawo mocniej.
A ty to realnie.
Skręcaj w prawo.
Łyżka mnie znosiła.
Dobra, bierz do końca i dawaj. Potem załadujesz tamto.
A masz.
<laughs> Dobra.
I tak zostało. Bo to musisz do ściany podjechać. Na wprost, a nie obok.
Rok, czy już jedziesz?
Nie.
Trzy łyżki wyjeżdża.
O, dobrze. To dobrze.
A o co chodzi?
Nie, już nic.
Jezu, już łyżki więcej nie było.
Bo teraz przynajmniej mogę jechać przy, z przyczepą rozmawiać.
No co jest?
Nie możesz chodzić z przyczepą.
Rok, po co ty podjeżdżasz?
To, to ja jest, tak jest.
Jak oceniasz moje wysypywanie, Yuri?
Gazą.
Dzięki, dzięki, starałem się.
Rok, daj jeszcze raz karnąć.
Tam nic nie mówię z nimi.
Koła do mycia, ale cóż.
A na dwa koła, że.
Toż to kupa gówna. Zarzuciło kącik?
Ale jakoś słabo to brudzenie działa. Po oborniku
Nie.
Yy, Rok, co robisz?
jeżdża.
Krzywu, ty chyba pełnych łyżek nie bierzesz, co?
Koła średnio brudne.
No. dziewięćdziesiąt dziewięć procent, więcej się nie da.
Wydało się. <laughs>
Sorry. Jak będziesz po tej będziesz pełen.
Ha, przyczepę.
Nie będę pełen. sześć procent brakuje. To są prawie trzy tony, Krzywu.
Dobra, dalej sobie. Rok.
Prawie trzy ton mi brakuje.
Korek robisz.
No patrz, za każdym razem będzie pełna.
Trąbkę.
Was tu po jednej łyżce i wyjazd.
Niecierpliwisz się chyba. Po półtorej ich.
Dla mnie to tam wiesz.
Jadę!
Dobra, jeszcze pewnie Bartek, Haku i tu się skończy.
Jadę!
To może Mat.
Nie, ja tylko do półtorej łyżki biorę.
Jest Rafał, jest Rafał.
No.
Eee, Rafał!
<laughs> Kuj Rafał!
Zdążyłeś.
Rafał, co się stało?
Ale proszę mnie nie obrażać.
Dobra, dobra, dobra.
A Rafał, zaśpiewasz tę piosenkę? Konie Rafał, czy nie?
Nie.
Koń Rafał.
Dawaj.
Dobra, jadę.
Koń Rafał.
Następny.
Da da di da di da. Koń Rafał.
No, bo ona jest, no.
<laughs>
Ja siaki zaśpiewałem.
Rok, co jutro robimy?
No, bo możecie napisać w komentarzu, jaka jest ta piosenka.
A może raczej dzisiaj, co?
Jaka jest ta piosenka?
dwa na dziesięć nie polecam.
Rok, co dzisiaj robimy?
Nie wiem, najpierw to skończmy. Simi, co się stało?
A ja nie wiem po co...
Witam rok, znowu się tu mijamy.
Simi.
Ja nie wiem po co wy się podstawiacie, może z jeszcze jeden
A.
Znowu się tu mijamy.
będzie dosyć.
Przyczepa ci się mi dziwnie poleciała, widziałeś?
Nie tam, a, puste mam, ale to chyba
No bo
Wiesz coś, tego
dobrze, nie?
rok specjalnie przyczepy, no.
maciara krzyku napełnisz.
Ty nie zapałeś, o co chodzi.
<laughs> No wiem, no weź. Ale to ty wypadłeś z toru, nie ja, tak?
The, the, the Master, Krzychu.
<laughs>
Zostaw jeszcze.
Simi, ty mnie zawsze coś...
Ech, Rafale, Kącik, weźcie już odjeżdżcie, bo już nie ma
To jest.
Zawsze jakoś tak przyjedziesz, że źle skręcę.
sensu.
No to moja wina.
No, jesteś rozpędzony jak nie wiem.
<laughs> Jak siedemdziesiąt trzy. Cztery z górki.
<laughs>
<laughs>
Dobra, wszystko już chyba na mnie wejdzie, wiesz?
Hmm?
Simi.
This is me rolling.
Okej,
Simi, Simi, Simi.
Rok czysty silos.
To?
Dobra, dawajcie drugi.
Czyste już.
Pyta obornik.
Coś kogoś jeszcze drugiego powodzić?
Tak.
Nie.
Możemy.
To dawajcie.
No.
Połowę.
Kądzi, dla
O, jeszcze jego.
Połowę.
No to wywaliło.
kądzika znowu neta waliło.
No lecimy.
No to kończymy.
A tym razem może rajd pokoju.
To chodź tam podjedź, doładujesz mnie jeszcze krzywu.
Wyjazd.
Odjazd. Dobra, lecimy drugi.
Gdzie mnie tu kur... Czego wam doładuję? Z pustego to i salomu nie
Drugiego.
Z drugiego,
naleję.
Z tego powietrza.
ale od prawej strony dawaj.
Dobra, lecimy drugi, Krzychu. Możesz też drugi sprzęt sobie wziąć.
Ej, Rok, my wszystko wywieziemy dzisiaj.
Wszystkiego nie wywieziemy, ile ci razy mam tłumaczyć?
No właśnie.
On uparty, on będzie.
Ja nie wiem.
Weź się przestaw, co? Bo tak to mi nie będzie wygodnie.
Będzie walczył, walczył, aż powie, że wszystko wywieziemy, nie?
Simi.
Dostanę dwa miliony z tego.
Maciar, ja ci nie będę ładował tak jak stoisz.
Jakbyś mi zostały na nas, może bym wywiózł.
No, wszy wszystko by fruwało w tym serwerze.
Może. <laughs>
<laughs> Helikopterem by przyczepy ciągał.
On się... On się mi bał dać na serwer wczoraj.
Jest.
Macie cię pod prąd.
Rok, ja zawsze muszę się z tobą mijać. Prawie.
No, ale słaby skręt.
Dobra.
Nie dawaj.
I
No trochę tego jest już.
No.
na maszyny tylko kierowcy.
Tragedii nie ma.
No dokładnie. pięćdziesiąt dwa procent. Jakoś zbiornik z dymowicą pusty. Co ty rok nie dajesz tym... Pełno? Pierwszej? Co ty rok nie dajesz tym krowom wody, czy co?
Wody tutaj nie ma. No nie ma.
Podjedź, podjedź, podjedź jeszcze.
Nie. One tylko mają tą słomę i tyle.
Aha. Znaczy na Próżnie też chyba nie wiedziałem skąd wziąć. Jakieś tam potem sobie ogarnąłem jeziorko, ale wcześniej nie widziałem żadnych hydrantów.
Zbiornik ciśnieniowy postawić.
Mhm, tak. Można sobie kupić i postawić.
Ej, bo tego obornika tu przybywa.
O, lager był.
Dokładnie.
No był.
No.
Bo się dziwisz?
Autosave czy co?
Jest.
A, było to sobie pewnie.
Rogaty, którędy jeździsz, takie zapytać ciekawości.
Milion osiemset trzydzieści cztery tysiące jeszcze.
Drogą.
Ale jakoś naokoło.
Jak naokoło? Normalnie. To skróty.
To jednak już nie przecinasz pola.
No nie.
A wcześniej przecinałeś.
To raz tego.
Twoje dwunasto?
Ojej.
Zdjęcie zrobimy dla tego obornika, ile go jest.
Mm, szkoda gadać.
Jedź bardzo jedź.
Co się, Rafał, stało? Opowiedz nam.
No pierwszy.
No co tu opowiadać?
Jedź.
Jak zwykle same problemy z nim.
Wszystko.
Utopiłem traktor.
<laughs>
Jak tu tupiłeś ciągnik?
Dobra, jednak nie.
Lub jak po wodzie jedzie.
Ojej, sorry, lag.
Wziąłem ciągnik i wjechałem nim do wody.
No bo na telefonie siedziałem.
<laughs>
Na telefonie siedziałeś?
No, pisałem.
No, tylko te es em eski.
No.
<laughs> Ja tak krzychu.
No nie.
Najlepiej to było, jak ja bym był i Yuri. Wiesz, od razu, nie? Dwóch na raz.
No właśnie tak jest.
Jak? Nie ma tak.
Jurek go właśnie ładuje.
No a ja dopiero jadę, to jeszcze trochę, wiesz, czasu minie. To jest przede mną. Przede mną jest Bartek.
Chwila przestoju.
Bartka może przegonię.
Ło.
Ile ty, Bartek, jedziesz?
Weź mi puść.
Widziałeś, widziałeś to?
E, ja pięćdziesiąt trzy.
No widziałem.
O, to cię przegonię. Kiedyś.
Wystaw się do przodu, dzięki.
A ty ile?
sześćdziesiąt trzy.
Widziałeś to? Co to było?
A patrz jak ja cofam, nie?
Wyprzedzam!
<laughs>
A ja...
Wyprzedzam!
Widzieliście, jak ja leciałem?
Nie tylko ja.
Co się stało?
Szkoda.
Nie można wyprzedzać.
Dawaj.
Jak nie można?
Przeciwny pas zajęty.
Szkoda, że rok tego nie nagrałeś, jak ja leciałem. Ładnie.
To może teraz się przejechać moim zestawikiem.
Ja tak na górę siedzę.
Wyprzedzam!
<laughs> Dawaj.
Bo ty masz mocniejszy klakson ode mnie.
Trochę.
Będziemy się wyprzedzali przez całą drogę.
Lepiej, lepiej jeździ, a nie. Dobrze, że nie macie dziesięciotonowych, to dla mnie ładowanie to by była
Poczekaj na mnie, razem pojedziemy, Rafał.
Kierunek.
bajka.
No to Sim
<laughs>
Bo jedną łyżkę i pojechał.
jedzie.
Co się dzieje? No nie, on już zawraca na mnie. <laughs>
<laughs>
Rok.
Nie wolno skracać.
<laughs>
I teraz Bartek dostaje kika. Co wy na to?
Tak.
Nie.
Dobra.
Trzeba zrobić głosowanie na Strefpolu.
Jazda.
Vote to Protate.
<laughs> Żeby Bartek ma dostać bana.
Pisy na czacie, na czacie.
Tak, nie.
Vote to Protate.
Yy, vote one. Vote yes, nie?
Vote result.
Dwajcie.